Właśnie mozaika Jeszcze jest warto zwrócić uwagę na kolejny element. Tutaj, proszę Państwa, jest pewna symbolika no, religijna, skarbi kolumn, które są pod murówką. To jest no, typowe nawiązanie no, do Biblii, prawda, że fundament z kamienia kościoła, prawda, że to jest ta opoka, na której się buduje, no, coś następczego, coś duchowego, ale jeszcze tutaj samo wejście do kościoła, tutaj zadaszenie właśnie w formie łusek rybich, prawda? To też jest analogia, nawiązanie no, do chrześcijaństwa i do jakiejś symboliki
Zobacz, co mam dla ciebie.
Tak?
chrześcijaństwa.
Były salwy honorowe na cmentarzu
No, ta
Mhm.
i leżało tego pełno.
nowoczesna
Mhm.
Tu jak groby jodłowe.
architektura, no, która Kościół był budowany przez wiele lat, no ponad 20, ale no, ona jest pełna nadal, prawda, symboliki, a we wnętrzu, tak jak
Mhm.
Ogromny glut ci z nosa wylazł.
Państwu mówiłem, jako
Tak.
Weź to wyjmij, bo
Mhm.
elementy dekoracyjne są użyte, no właściwie to są no, betonowe oblewy wmontowane, prawda, w ścianę, ale to są motywy architektoniczne znane z epoki romańskiej kościołów, czyli te wszystkie takie wicie różne, czy też nawiązanie do głowic kolumn, prawda, romańskich, więc to wszystko jest tam jako elementy architektoniczne użyte w kościele, żeby no, ten kościół, no jak się nam wydaje, że coś nowoczesnego, to sama pustka jest, no ale tam się wchodzi i się czuje taką, no, głębię, taką misterię w kościele.
się pożygać. Byliście w kościele?
Dobrze,
Nie.
Jeszcze nie.
A będziemy?
No nie wiadomo.
A co mówił, zanim przyszłam?